Witam panny. Słuchajcie, czytanie ogólne na nadchodzący tydzień od szóstego do dwunastego października. Oczywiście panna, czyli znak w Księżycu, Słońcu i Ascendent. Szczęście troszeczkę się od Was oddali, dzióbki, ale zaraz zobaczymy dlaczego. No właśnie, może to być, jeżeli macie dobry związek, wszystko dobrze, ok. Może to być y, chwila taka, gdzie będzie przemęczenie, gdzie y, będzie czegoś brakować i to szczęście jakby troszeczkę się oddali. Ale ono zaraz powróci dzięki dobrym doradcom, dzięki wsparciu. Czyli to będzie chwila. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, pomimo utrudnień sprawy te zaczną się prostować. Ci z Was, którzy nie mają utrudnień, to nie będzie tych utrudnień czy trudności tak w sprawach urzędowych, zawodowych bądź prywatnych. Będziecie jakby podejmować, nie jakby, będziecie podejmować decyzje, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, związkowe, rodzinne, tak? Dotyczące też dzieci. I tu będą momenty zachwiania, bo wy podejmiecie decyzję, a następnie będziecie jakby, jak ja to mówię, rozmyślać, analizować i będziecie mieli wątpliwości co do podjęcia tej decyzji. I decyzja, którą wy podejmiecie i będziecie mieli wątpliwości, będzie spowodowana tym, że to zachwianie to będzie próba wpłynięcia na to, żebyście zmienili decyzję osoby, która manipuluje. I to mogą być też albo też poprzez plotki, tak? Jak wy podejmiecie decyzję, jakaś osoba będzie e, podważać tą waszą decyzję, tak? Gdzieś wyśmiewać, plotkować. Wy macie być nieugięci. Wy macie być nieugięci w tych decyzjach. Jeżeli wy macie dobry związek, dobre relacje w pracy, to oznacza to, że może być jakieś nieporozumienie. Wy podejmiecie jakąś decyzję i będzie nieporozumienie. Ale wy macie się troszeczkę jakby oddalić od tej osoby, tak? Przemyśleć jeszcze raz, ale decyzji nie zmieniać, tak? Uważajcie, jeżeli macie dobre relacje, na takie drobne nieporozumienia, ale to będą tylko drobne nieporozumienia. Może być tak, że jeżeli macie dobry związek, dobrą relację, to ktoś inny będzie próbował siać plotki, żeby wam to zniszczyć, żeby zachwiać tą waszą relacją. Tak? To jest pierwsze. Ale jeżeli wy macie toksyczne relacje w pracy, poza pracą, czy jesteście w związkach z toksycznymi level hard master osobami, to tu no, z tej mąki chleba nie będzie. I ostrzeżenie dla wszystkich: uważaj na nowe znajomości. Nie daj się wciągnąć, ktoś będzie na ciebie polował. I jeżeli ty masz dobry związek, to może ci to zepsuć ten związek.
Polował wiecie w jakim sensie. Mogą być drobne problemy, nieporozumienia w tych związkach, które są dobre, nie? Bo te związki, które są toksyczne, no to znowu będzie problem, znowu będą puste obietnice. Uważajcie, jeżeli wy macie romans dzióbki, to nie jest dobry romans, nie jest dobre zauroczenie, nie jest dobre zakochanie. To, jeżeli wyście zbłądzili, bo była gdzieś jakaś, jakieś, jakieś nieporozumienia, a związek jest dobry i zbłądziliście, to musicie natychmiast przeanalizować sobie to, nie? Singlaczusie, bąbelaczusie, uważajcie na nowe znajomości, bo ktoś będzie próbował wam nałożyć różowe okulary. Nie dajcie się wyprowadzić też z równowagi tej osobie, bo wtedy będzie problem. Ta osoba też może próbować wyprowadzić was z równowagi. Albo jeżeli to jest jakaś y, fałszywy przyjaciel czy przyjaciółka, może działać na waszą niekorzyść, plotkując, mieszając wam, jeżeli związek jest dobry. Szanse na rozwój osobisty i zawodowy troszeczkę się oddalą. Dlaczego? Dlatego, że wy musicie zrobić porządki w swoich relacjach. Wtedy te szanse się odblokują. Wtedy przyjdą szanse na przyszłość. Czyli musicie oddalić się od tej osoby toksycznej. Tak? Czy to jest wasz partner, partnerka, czy koleżanka, czy fałszywa przyjaciółka. Oddalić się. Jeżeli pracujecie z taką osobą, nie możecie po prostu jakby no nie rozmawiać, to nie ujawniać, nie uzewnętrzniać swojego życia prywatnego. Uważajcie, ktoś będzie na was polował, żeby was wciągnąć w romans, bądź na waszego partnera czy partnerkę. Jeżeli macie oczywiście dobry związek, tak? Okej, ale miła niespodzianka. Jeżeli wy będziecie sprawdzać, zbierać informacje, tak, które są przede wszystkim wewnątrz was, to karta się odwróci. Możecie liczyć na wsparcie osób, które są wobec was lojalne i karta się odwróci, czyli przyjdzie szczęście, przyjdzie przeznaczenie, to dobre. Ale przede wszystkim musicie zmienić doradców. O, patrzcie, już nawet wam wypadło w trakcie. Jeżeli wy jesteście pełni współczucia do wszystkich i teraz te, chłopaki, ta znajoma przyjdzie, pomóż, tamta znajoma przyjdzie, pomóż. To niekoniecznie się podoba waszej partnerce, tak? Bo jeżeli macie partnerkę, no to, no wiecie, no, no to nie można tak w ten sposób, tak? Bo to będą wtedy konflikty. Natomiast jeżeli jesteście singlaczkami, uważajcie, bo ktoś będzie próbował wasze serduszko wykorzystać. Ale y, idzie czas sukcesu, finansowego bezpieczeństwa i dostatku. Jeżeli macie problemy, to pojawią się szanse na to, żeby z tych problemów wyjść, tak? Wspierający rodzic, małżonek, wsparcie, dobre doradztwo osoby, która jest cały czas przy was i cały czas dobrze doradza, tak?
I to jest też informacja, że znaczna większość z Was pracuje dla dobrych pracodawców, tylko nieporozumienia mogą być spowodowane plotkami, które inni współpracownicy na tego szefa czy szefową jakby mówią, tak? Czyli fałszywe informacje do Was dochodzą. Ja Wam przede wszystkim życzę tego, żeby się sprawy zaczęły wyciszać, wychodzenia z dołka i żebyście ugruntowali się yy, i żeby ta karta szczęścia odwróciła się na Waszą korzyść. I tego Wam życzę. Dziękuję.